Ona tu leży, jakby przez ostatni tydzień pracowała na budowie albo dopiero co wróciła z jakiegoś grubego melanżu.
Yeah, I think I want the entrance looking that way.
Dzień dobry, mamy dzisiaj czwartek. Kilka ostatnich dni znowu nam skipnęło, bo luty niestety jest miesiącem mojego nadrabiania i głównie siedzenia przy komputerze, więc nie dzieje się absolutnie nic, dosłownie. Wstaję, jem szybkie śniadanie, coś porobię na telefonie, siadam do kompa i siedzę do 5, 6 rano i tak w kółko, więc nawet nie miałam co nagrać. Nawet na spacery z psem nie chodzę za bardzo. Michał wychodzi zazwyczaj, albo ja idę na taki bardzo, bardzo szybki spacer, żeby po prostu nie tracić czasu, tylko jak najwięcej spędzać go przy kompie i nadrobić, co mam nadrobić. Ogarnęłam się dzisiaj, to też jest wyjątek, dlatego że przez ostatnie dni nie ogarniałam się wcale. Chciałabym trzymać ciągłość vlogów, więc muszę wykminić, co ciekawego mogę zrobić w tym tygodniu, żeby ten vlog wleciał.
Dodatkowo jakby było tego mało, to tak jak mówiłam Wam w ostatnim vlogu, zepsuł nam się samochód. No i niestety nadal nie mamy samochodu. Jest szansa, że dzisiaj uda nam się pożyczyć samochód i będziemy trochę bardziej mobilni. Ale nawet jakbyśmy mieli samochód, to tak szczerze, no nie mam czasu na to, żeby gdziekolwiek w ogóle pojechać. Michu jedzie dzisiaj wyrobić akredytację na iem. Zaraz Was ze sobą weźmiemy, a tymczasem montuję vloga. Znaczy przygotowuję materiał, bo jeśli jesteście z nami od początku, to wiecie, że ja się nie tykam montowania. Ja tylko przeglądam materiał, usuwam to, co mam usunąć i resztą zajmuje się Michał. Dlatego też we vlogach często są jakieś dopiski typowo od Michała albo jakieś dziwne rzeczy, które wcale nie powinny tam być, ale Michał je wstawia. Piesku! Piesku, czy ty masz wytarte łapki? Czy brudne łapki?
Ale nie.
Nie możesz wyjść na łóżko. To tak się przywitaj z widzami. Powiedz cześć. Halo. O Jezu, sorry. Cześć widzowie. Ty już na jedzonko się czaisz. Robimy szybkie spa.
Pomocy.
<laughs> Ale teraz nagrywamy, więc nie możesz krzyczeć. <laughs>
Będę, żeby ci film zablokowali.
Nie, nie możesz, musisz...
Będę że krzywdę. Aaaa! Ała! Aaaa! Wyrywa mi oczy!
Uspokój się.
A!
No przestań. Proszę się uspokoić. Proszę zachować powagę na moim stanowisku tutaj. <laughs> Spoko.
A!
<laughs> Michał!
A! Kurczaki! Ała! Teraz nie udaję, uszczypnęła mnie. Złapała mi tak porządnie za skórę. A!
Moja mama była w zeszły weekend u babci na wsi i przywiozła ciasto, więc korzystam z okazji, że nasza lodówka świeci pustkami i będziemy pić kawusie i wleci do tego ciasteczko. Mniam. Kocham ciasto z jabłkami. A to ma jeszcze w sobie chyba cynamon i ogólnie jest takie trochę jesieniarskie. Do kawusi ideolo.
Przy okazji robienia kawy szybka recenzja tego mleka. Nadal uważam, że Oatly jest najlepsze, ma najlepszy smak i mimo tego, że jest drogie, to warto. To kosztowało jakieś chyba 6 zł w Biedronce. Dla mnie jest troszeczkę zbyt owsiane. Nie pamiętam, kurczę, jak smakuje to takie zwykłe owsiane mleko z Biedronki, z tej ich marki, z tej, której też kupuję majonez. Będę musiała je przetestować, no bo to niestety nie zastępuje mi Oatly. A szkoda, bo jest o połowę tańsze, bo Oatly kosztuje 12 zł, ale no kurczę, Oatly ma moim zdaniem najlepszy smak. Idealnie słodkie, idealnie owsiane, nie jest ani za dużo, ani za mało, no po prostu idealne. Plus super się pieni, bo jest w wersji barista. Także na razie jeszcze żadne mleko nie przebiło Oatly. Będziemy szukać zamiennika dalej, bo to chyba już też Wam pokazywałam, giga słabe. Bardzo, bardzo <laughs> słabe. Widać zresztą, że tu jest prawie całe opakowanie, a kupiłam je przed tym. To piję. To jest znośne. To jeśli znacie jakiś dobry zamiennik, w sensie nawet nie zamiennik, napiszcie po prostu, jaki napój owsiany jest waszym ulubionym. Od razu zaznaczę, że nie smakuje mi Alpro. I nie smakuje mi też to. I nie smakuje mi też to. I nie smakuje mi też piątnica. Więc jeśli znacie jakieś inne, dobre, proszę mi zapodać. Nasza lodówka świeci pustkami, więc postanowiłam zrobić bowla, na którego kiedyś mieliśmy mega fazę. Jest mega prosty i mega szybki, więc idealnie na obiado, kolację o północy. Piersi z kurczaka czyszczę sobie z wszystkich tych niedobrych rzeczy, a właściwie to Michał je czyści, bo ja takich rzeczy się nie tykam. Kurczaka marynuję sobie w oliwie lub oleju z przyprawami. Moje ulubione tutaj to wędzona papryka, czosnek, tymianek, odrobina chicken seasoning, czyli złocisty kurczak inaczej, i oczywiście pieprz i sól. To wszystko nakładam na kurczaka i zawijam sobie w papier do pieczenia, który następnie daję na patelnię. Robi się z tego taki papirus. W międzyczasie, gdy kurczak mi się piecze, wrzucam sobie do gotowania ryż. Tutaj ilość jest absolutnie dowolna. Po naszych porcjach to <laughs> będzie widać. Kroję sałatę. Standardowo dodawaliśmy tutaj też ogórka, ale niestety tym razem nie było go w naszej lodówce, więc nie dodaliśmy go. Gdy wszystko jest już gotowe, czyli kurczak upieczony, a ryż ugotowany, przekładam sobie wszystko na talerz, wszystko posypuję sezamem i polewam sosem sweet chilli, który dostaniecie w Biedronce.
Zwlokłam się dzisiaj na spacer, ale w sumie nie bardzo miałam wybór, bo Michała nie ma i ktoś musiał iść ze Śnieżką. Odwlekałam to przez kilka godzin, ale jestem. <laughs> Trochę mi już ręce zamarzają, bo jest giga zimno. Joch, masakra. Ja uwielbiam spacer ze Śnieżką, ale jak jest ciepło, świeci słoneczko, a nie jak jest taka szaruga, zimno. Potrzebuję już wiosny. Wczoraj albo przedwczoraj mówiłam, że nie testowałam jeszcze tego mleka z Biedronki, a mama przypadkowo była w Biedronce i kupiła mi to owsiane z go vege, więc będziemy testować. Bardzo dobre. Aż jestem w szoku. Serio. Nadal uważam, że nie przebija to Oatly, ale chyba najlepsze z tych wszystkich, które nie są Oatly. <laughs> Bardzo dobry kandydat. Nie wiem tylko, ile kosztowało, bo niestety mama kupiła. Ale obstawiam, że na pewno nie 12 zł, więc naprawdę jestem w szoku, że jest tak dobry. Jak ja mam pracować? Jak ona się przychodzi do mnie tak przytulić? Podjechałam pod sklep z nadzieją, że Michu się wyrobi i zdążymy pójść na zakupy, ale jest za 5, więc nie zdążymy pójść na zakupy. Mogłabym jechać na zakupy sama, ale nie lubię jeździć na zakupy sama, bo jak jest coś ciężkiego do noszenia, to mi się nie chce, to po pierwsze. Po drugie, ja kupuję za dużo rzeczy, jak idę sama do sklepu, bo nie znam umiaru i wszystko, co mi się podoba, to bym kupiła. I mówię tutaj o jedzeniu, tak? I trzecia rzecz jest taka, że Michał ma przy sobie pieniądze, więc no. Taka sytuacja. Michał właśnie podjechał. <laughs> Tam to będzie lepsze.
Dawno nie było, więc nagrywamy szybki haul z siaty. Nie ma tu żadnych super ekscesów. <laughs> Nie ma tu żadnych jakichś takich dziwnych rzeczy, ale i tak robimy food haul. Michał płacił, więc <laughs> robimy food haul. Numer 1. Smoothie. Bardzo dobre jest to bananowo-kokosowe i jeszcze dobre jest takie z mango. Mamy dwie sztuki. Salami pepperoni. Ja najbardziej lubię to z Lidla, paprykowe, ale Lidl był już zamknięty, więc mamy takie. Było na promocji, dlatego dwie sztuki. Awokado numer 1. Banany świeże, bo te, które mamy, to już tak. Mozzarella. Też wolę kupować w Lidlu, bo jest w wiórkach, a ta jest w kostkach, ale Lidl był zamknięty. Awokado numer 2. Gruszki. Dzik bungee z bandurą. Mi nie przypadł do gustu, jest zbyt kwaśny. Gdyby nie był kwaśny, tylko po prostu byłby owocami leśnymi, tak jak jest tu napisane, to byłoby wspaniale. Ale że jest kwaśny, to mi nie smakuje. I masło, jakiekolwiek, żeby było, bo skończył nam się lurpak i jutro dopiero po niego pojadę. Masło. <laughs> To była pierwsza siata. Uwaga, druga siata. Bajgle. Spód do pizzy. Spód do pizzy numer 2. Truskawki w podwójnej czekoladzie są w białej i mlecznej jednocześnie. Jeszcze nie jadłam. Zawsze jadłam banany w zwykłej czekoladzie i maliny chyba w białej próbowaliśmy, więc będę testować. Sernik na zimno. Oj, Michu, nie kupiliśmy biszkoptów. Kupię jutro biszkopty i zrobimy sobie sernik. Serek o smaku waniliowym. I ostatnia rzecz, którą testowaliśmy na początkach mojego kanału, czyli kokosowe mochi. Nadal uwielbiam. I to by było na tyle. Jeszcze zgrzewkę Coca-Coli. Cały food haul. Zgadnijcie teraz, ile to kosztowało. Macie 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. I tutaj napiszemy ile, bo nie wiem, gdzie jest paragon. 151? 151 zł. Super zakupy. Dobra, nie będę Was trzymać w niepewności. Spróbujemy tych truskawek teraz. Ale tylko jedną. Pachnie jak truskawka w czekoladzie. Tak to wygląda. Jak normalnie truskawki w czekoladzie uwielbiam, to jeśli chodzi o mrożone, to chyba jestem team banany. Dobre, ale banany lepsze. To jest tak zimne, że ja nie mogę tego ugryźć. Miałam dzisiaj giga ambitny plan na to, żeby wstać o 9, maksymalnie 10 i nawet obudziłam się o tej godzinie, ale poszłam spać dalej. I teraz ledwo żyję. Masakra. Muszę się na szybko ogarnąć, bo jedziemy z mamą do sklepu, do Pepco i do Rossmanna, więc szybkie ogarnianie się i jedziemy. Ostatnio jak byłam w Rossmannie, to się pomyliłam i wzięłam taką kredkę.
Taką kredkę z Lovely. Myślałam, że to jest ta moja kredka z Wibo, tylko zmienili nazwę, ale ona wygląda prawie identycznie. Nie będę jej na razie używać, no bo mam jeszcze swoją. Była na promocji za 9 zł, więc aż szkoda było nie wziąć. I przy okazji, jak już tu jesteśmy, chciałabym totalnie, absolutnie jak tylko się da, odradzić ten eyeliner. Jest tragiczny, rozmywa się po prostu w kilka chwil. Używam głównie tego, ale no ten kupiłam kiedyś, bo ludzie go polecali, a jest Ty co? Wróciłam już do domu. Niestety nie udało mi się kupić praktycznie nic z tego, co chciałam, bo polowałam na serum z chyba Isany, albo to był kwas. No na coś z Isany i na taką bazę rozświetlającą, coś à la Charlotte z Catrice. Tylko w Hebe nie ma najjaśniejszego koloru, a w Rossmannie ten kwas, czy co to tam było, było wyprzedane, więc nie kupiłam ani tego, ani tego, ale pokażę Wam i tak, co kupiłam. Nie ma tu jakichś <laughs> super ekscesów ponownie. Numer 1. Coca-Cola Cherry. Ja miałam wypić w sklepie, ale nie miałam ręki, więc nie wypiłam. Kostki do kibla były na promocji. Płyn Lenor. Lenor? Tak, Lenor, bo nam się kończy. Pięknie pachnie. Dajcie znać, jaki jest Wasz ulubiony Lenor. Kolka waniliowa. Obowiązkowo. Za każdym razem, gdy jesteśmy gdzieś obok Dealza, musi wlecieć. Dla Michała. <laughs> Widziałam też na TikToku, że ludzie polecają te plasterki na wypryski, więc będę testować. Tu są 24 sztuki i kosztowało to 9 zł, bo nie było na to promocji niestety. Zostałam zinfluencerowana i kupiłam pachnące worki do kosza o zapachu vanilla latte. Ładnie pachną. Oj no. <laughs> Worki na śmieci wącham. Zuzka poleciła mi też tą odżywkę do włosów, więc przy okazji. Ostatnio kupiłam szampon z tej fioletowej serii, bo ja cały czas używałam takiego z Nivei, więc ostatnio z polecenia Zuzki kupiłam właśnie fioletowy i tym razem kupiłam odżywkę z tej pomarańczowej serii. I ostatnią rzeczą, musisz tu przyjść, Śnieżyca. Chodź tutaj. Chodź tutaj na dół. Dobra, i słuchajcie, ostatnią rzeczą, jaką mamy, jest Śnieżyca.
Ośmiornica? Ośmiornica dla pieska? Ona robi takie... Taka ośmiornica? Już się dobierasz do niej? A może założymy ci ją na głowę? <laughs> Więc mama kupiła śnieżynce w Pepco? Nie, chyba też w Dealzie. Za 12 zł taką ośmiorniczkę. Fajna? Podoba ci się? Ona robi tak siu, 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 siu. Wiesz? Chcesz ją teraz? Czy zostawiamy na potem? Zostawiamy? Dobrze. <laughs> A, jednak teraz. Jednak teraz. Ła. Już się do niej dobierasz. Już się do niej dobierasz. Wróciłam z tych zakupów z mamą. Zjadłam śniadanie i tak mnie zmiotło z planszy, że <laughs> leżę w łóżku przykryta kocykiem, bo jest mi mega zimno i poszłabym w drzemkę. Ale jak ja pójdę teraz spać, to obudzę się za 4 <laughs> godziny. I znowu nie będę spać do 5, więc muszę się przemęczyć, ale tak, ojeju, jeju, tak bym poszła, tak bym poszła w kimkę, tak. <laughs> To się, kochani, nazywa rzeczywistość. Myślę, że wy też tak macie. Ja po prostu jestem tutaj prawdziwa, tak? Pokazuję wam prawdę, jak wygląda życie. Jeszcze śnieżyca obok mnie tu leży. I razem tak sobie leżymy. Usiadłam oczywiście do pracy, bo gonią mnie terminy, ale totalnie nie potrafię się skupić. Cały czas mnie coś rozprasza, albo telefon, albo coś. No, nie wiem. Ciężko mi dzisiaj jakoś. Mam ochotę iść spać, ale wstałam w sumie 7 godzin temu. <laughs> O matko jedyna, masakra. Przyszłam tu, żeby zrobić sobie kawę i coś zjeść, bo jestem przed okresem i cały czas mam ochotę coś jeść. Przy robieniu kawy przypomniało mi się, że nawet jakbym chciała sobie w coś pograć, zrelaksować się, wyłączyć na chwilę, bo książka też jest taka, że za dużo rzeczy mnie rozprasza, a granie jest takie, że muszę się skupić. To nawet jakbym chciała w coś pograć, to nie mam w co, dlatego że ostatnio skończyłam GTA, zostało mi tam jeszcze kilka pobocznych misji, ale jakby fabułę skończyłam i nie mam w co grać. Zostaje mi tylko czekać, aż wyjdzie nowa część, a <laughs> cholera wie, kiedy to będzie. No mega słabizna. Nawet nie mam w co grać. <laughs> Bez sensu. Testuję tą lampkę, którą ostatnio kupiłam, w sensie ten panel LED, bo wypiłam kawę i dostałam jakiejś magicznej energii i w sumie to ubrałam się, żeby iść do paczkomatu, ale stwierdziłam, przetestuję, bo w sumie tylko Michał jej <laughs> używał ostatnio. I wyczaiłam ostatnio, że bardzo dużo youtuberek nagrywa jakby siebie tak, a ja się czuję mega dziwnie. Jestem chyba za niska, <laughs> bo ja muszę stać na palcach. Ja wolę, jak wy jesteście o tak. Nie, to nie jest dobry pomysł. <laughs> Idziemy na spacerek. Ja wiem. O tak, ja wiem, ty nie lubisz. Ja wiem, ja wiem. O, ja wiem. Ja wiem.
Ty jesteś tu gwiazdą? Ty tu jesteś gwiazdą, tak? Dzień dobry. Dzień dobry pani. Dzień dobry. Czemu pani nie chce iść dalej na spacer? Powiem pani dlaczego? Już się pani zmęczyła. Już pani nie chce dalej. Przyszłam dzisiaj ze Śnieżką na drogę, na którą chodziliśmy, jak Śnieżka była malutka. I ja mam tutaj jej takie zdjęcie z patyczkiem. Jak to był taki malutki brzdąc, a teraz taki <laughs> wielgaśny psiur. Niektóre rzeczy jednak się nie zmieniły. Śnieżka nadal nie bardzo lubi chodzić na spacery w taką pogodę. To jest księżniczka. Księżniczki nie chodzą w taką pogodę na spacery. Księżniczki potrzebują słoneczka i piłeczki. Ona tu leży, jakby przez ostatni tydzień pracowała na budowie albo dopiero co wróciła z jakiegoś grubego melanżu. Śnieżyca, nie za wygodnie ci. Nie za wygodnie pieskowi, co? Mama wzięła mi stolik do kuchni z powrotem, więc tak oto wygląda moje biuro, czyli łóżko. A ja idę sobie zrobić kolejną kawę, bo pogoda za oknem i to, że już się robi ciemno, sprawia, że mi się totalnie nic nie chce. A mam jeszcze naprawdę sporo pracy do zrobienia, także kolejna kawa. Michu się ze mnie strasznie śmieje, dlatego że jak nagrywam vlogi, to potrafię 30 razy nagrać, jak robię kawę, bo zapominam o tym, że już to nagrałam. Nie wiem dlaczego tak, ale jakoś tak <laughs> zawsze to robię. Więc nie będę nagrywać, że robię kawę, ale chciałam tylko powiedzieć, że moje marzenie i moja chęć posiadania ekspresu nadal jest bardzo duża. Natomiast ten spieniacz, który dostaliśmy od rodziców Michała, bo im już był niepotrzebny, naprawdę daje radę i robi bardzo spoko piankę, nawet na zimno, bo można sobie tu spienić albo na ciepło, albo na zimno. I podobno kosztował około stówki, więc Bardzo doceniam to, że można zrobić tutaj piankę na zimno, dlatego że przy ekspresie, który mieliśmy, była opcja robienia tylko na ciepło. I jak robiłam mrożone kawy, to one nigdy nie były super zmrożone przez to, że miały ciepłe mleko, a tutaj się da. Także spoko. A pani z Gretkowa się zebrała z łóżka i oczywiście tak, teraz będzie szaleństwo. Szaleństwo z zabawkami, bo panienka się wyspała, leżała cały dzień obok mnie, na spacerze nie chciała iść, to teraz będzie szaleństwo. Szaleństwo, tak Śnieżynko? Z awokado będziesz szaleć? Kiedyś mignął mi taki post, albo gdzieś była taka informacja, chyba od jakiejś behawiorystki albo od jakiegoś behawiorysty, że psy ogólnie nie lubią nowych zabawek, zmian w życiu i tak dalej, że raczej wolą rutynę. I mam wrażenie, <laughs> że Śnieżka jest tego totalnym przeciwieństwem, dlatego że ona kocha nowe zabawki i każdą bawi się tak samo, cały czas. Jak dochodzą jej nowe zabawki, to bawi się wszystkimi. Dlatego mamy wszędzie porozwalane zabawki. Jest też bardzo duża szansa na to, że ja źle interpretuję to, że jej się <laughs> te zabawki podobają, albo że to nie za bardzo chodziło. Nie no, bo na pewno tam była informacja o zabawkach. Pamiętam to, że właśnie było tam coś o zabawkach, dlatego że nawet mówiłam o tym Michałowi, że o, psy podobno nie lubią, a Śnieżka to Śnieżka. Więc jeśli znacie się na psach, to w sumie jestem ciekawa, czy to była jakaś taka, wiecie, informacja z dupy. Czy rzeczywiście tak jest i mamy wyjątkowego psa, a może ja po prostu źle interpretuję jej sygnały. Tak jak powiedziałam, jest to bardzo, bardzo możliwe, dlatego że ja się nie znam na psach i jedyne szkolenie, jakie przeszliśmy ze Śnieżką, to psie przedszkole. I czasem oglądam filmiki na TikToku albo na Instagramie. I no, jestem ciekawa, bo Śnieżka naprawdę bardzo lubi nowe zabawki i ona się każdą nową zabawką mega jara i się nią bawi, a potem włącza sobie ją do rutyny i bawi się nią razem z innymi <laughs> zabawkami. Ten pies jest tak rozpieszczony, że to jest hit po prostu. Ona ma tyle zabawek, że ja musiałabym mieć chyba jakieś ogromne pudło na to, żeby je wszystkie pomieścić. Ogólnie poluję na taką donicę. To w sumie nie jest donica. Poluję na taki kosz. W Ikei to jest chyba kosz na donicę właśnie. Widziałam go kilka razy na sesjach i u niektórych w pomieszczeniach. I wymarzyłam sobie, że będziemy w tym trzymać zabawki Śnieżki. Bo aktualnie nie mamy żadnego takiego miejsca, tylko że ten kosz kosztuje chyba z 80 zł i mi jest szkoda pieniędzy na coś takiego, <laughs> bo te zabawki i tak będą porozrzucane po mieszkaniu i tak, ale ładniej by to wyglądało, jakby były w takim koszu, więc myślę, że jak będzie taki miesiąc, w którym będę miała niepotrzebne mi pieniądze, nie wiem, wygram w totolotka albo spadną mi z nieba, to kupię ten kosz, żeby ładnie wyglądało.